Dziewczyny, byłyście kiedyś na obozie? Oczywiście, kocham obozy. Też tam byłam, dlaczego pytasz? Pomyślałam, że mogłybyśmy przywołać jakiegoś ducha. Często robiłyśmy tak na obozie. Jakiego ducha chcesz przywołać? Zębową wróżkę, damę pik, czerwoną rękę czy kogo? Mówisz poważnie? To przez szkole. Dlaczego? To nie istnieje. Nie no coś ty, któregoś razu na obozie przywołałyśmy z dziewczynami ducha doradcy. Nie wierzę w takie bzdury i nie biorę w nich udziału. Sprawdzimy mistyczne rzeczy i dowiemy się, które są prawdziwe. Jestem pewna, że wszystkie okażą się głupotami. Niektóre mogą okazać się prawdą. Więc kogo chcemy wezwać? Są dobre duchy i są też złe. Duchów nie ma. Sprawdzimy to. Przyzwijmy Boogiemana. Moim zdaniem to najciekawsza postać. Co jest do tego potrzebne? Trzeba przygotować smakołyki albo brownie. Dobrze, a co on lubi? Słodycze i mleko. No to mamy ciasteczka. I mamy też cukierki. To się przyda. Kitty, nalej trochę mleka. Wolę sama to wypić. Co dalej? Połóż smakołyki na stole w jadalni. I co dalej? Musimy odwrócić się od stołu, by nie zawstydzić straszydła. To jest szalone. Kitty, bądź cicho. Jeśli Boogeyman cię usłyszy, to się obrazi. Zamknijcie japy. Boogeyman nadchodzi i trzeba wyczuć jego obecność. Nic nie czuję. Ja go czuję, blisko. Jesteś pewna? Ja nic nie czuję. Zgadza się, jest tutaj. Zadajmy mu pytania. Boogiemanie, mogę zadać ci pytanie? Jeśli tak, dotknij prawej ręki, jeśli nie, to lewej. Czego dotknął Diano? Myślę, że lewej ręki, albo nie, prawej. Diano, skup się. Dotyka dwóch rąk. Hej, przestraszyłaś Boogiemana. Nikogo tu nie ma. Diana coś poczuła. Nic nie poczuła, po prostu sobie wyobrażała. Ten eksperyment się nie udał. Myślę, że Boogeyman jest sam, więc nie może dotknąć wszystkich naraz. Potrzebujemy czegoś, co każdy może zobaczyć lub poczuć. No to kogo jeszcze? No to przyzwijmy syrenę. Jak ją przywołać? Rytuał trzeba wykonać w pobliżu wody. Napełnimy wannę albo umywalkę. Albo pójdziemy na basen. Dokładnie. Świetnie. Wyjdź, syrenko! To tak nie działa. Co jest potrzebne do ceremonii? Nic, usiądźmy po obu stronach basenu.
Teraz skoncentruj się i pomyśl o syrenie, tak jakby była tutaj. Teraz włóż ręce do wody. Teraz wzywamy syrenę. Syrenko, przyjdź! Syrenko, przyjdź! Syrenko, przyjdź! Co powinno się stać? Jeśli syrena przybędzie, to woda się ociepli i możemy wypowiedzieć życzenie. A niby od czego? Kitty, zamknij się, skoncentrujmy się na wzywaniu syreny. Syrenko, przyjdź! Syrenko, przyjdź! Syrenko, przyjdź! Wydaje mi się, że woda zaczęła być cieplejsza. Tak myślałam. Przyzwyczaiłaś się do niej. Na wszelki wypadek pomyślę życzenie. Ja też. Dobra, jak wszyscy, to wszyscy. Okej, to wszystko. A, zapomniałam. Musimy podziękować syrenie i dać jej biżuterię. Trzeba było tak od razu, co my jej damy? To się przyda. Nie, to moja bransoletka, nie chcę dawać jej syrenie. A jeśli nie dasz? Syrena pożre twoje oczy i będziemy pływać. Amelko, rzuć tę bransoletkę, później ją odbierzemy. Popsuje się w wodzie. Wolisz bransoletkę czy oczy? Dziękuję, syrenko, przyjmij ten prezent. Zadowolona? Mam nadzieję. A skąd mamy w ogóle wiedzieć, czy była tutaj, czy nie? Wypowiem tylko jedno życzenie. Jeśli się spełni, oznacza, że rytuał zadziałał. Jakie życzenie? Za każdym razem pomyślę życzenie, abyśmy wieczorem zjadły pizzę. Marnujesz życzenie na pizzę? To eksperyment, więc potrzebujemy życzenia, które łatwo przetestować. Dziewczyny, chodźcie, mam następną ceremonię. Zobacz na mojego TikToka. Zobaczcie, co mam! O, czy to tablica Ouija? Tablica Ouija? Skąd ją masz? Znalazłam na strychu. Jest prosta w obsłudze, wystarczy zadać pytanie i tyle. Nie no, coś ty, musisz być ostrożna. Aby przywołać ducha, trzeba przestrzegać zasad, w przeciwnym razie będą kłopoty. Najpierw musimy zapalić świecę. Teraz musisz zamknąć oczy, trzymać się za ręce i trzy razy powiedzieć duchu przyjdź. Duchu przyjdź! Duchu przyjdź! Duchu przyjdź! I co teraz? Teraz kładziemy ręce na wskaźniku. Zgodnie z przepisami trzeba przywitać ducha. Cześć, duchu!
Cześć, duchu!
O, wow! Witaj, duchu, jestem Amelia. Jestem Diana. A ja jestem Kitty. Jak ci na imię? Czy, A, K, Chuck. Chuck? Imię ducha jest takie jak Chucka? Może to ten Chuck. Zwariowałaś, Chuck żyje. Ponoć dusza człowieka może poruszać się we śnie. Duchu Chucku, znasz naszego Chucka? Któreś z was porusza wskaźnikiem? Ja nic nie ruszam. Ja też. Zadajmy duchowi pytania, na które tylko my znamy odpowiedź. Dobrze, sprawdzimy to. Czy to duch, czy któraś żartuje. Chuck, co mam w kieszeni? Guma? Amelko, pokaż mi, co tam jest. Guma do żucia. To działa, to prawda. Teraz ja. Chuck, co jadłam dzisiaj na śniadanie? Omlet, to prawda? Racja, tak, własnym oczom nie wierzę. Więc ta tablica działa. Boję się. Diano, teraz ty zadajesz pytanie. Ja chcę zamiast niej. No dobrze. Chuck, gdzie Diana położyła moje kolczyki, które jej niedawno dałam? Hej, co to znaczy do widzenia? Zgodnie z przepisami musimy grzecznie pożegnać ducha. Żegnaj, duchu, żegnaj, duchu. Gdzie poszedł tak nagle? Potrzebowałam odpowiedzi. Pewnie ma coś do załatwienia na drugiej stronie. To naprawdę dziwne. No to wezwijmy krwawą Mary. Krwawą Mary? Może nie, ona jest dziwadłem. Sprawdzamy wszystkie mity i trzeba. Aby przywołać krwawą Mary, potrzebujemy czerwonej szminki, świec, dwóch kartek papieru i pokoju z lustrem. To chyba było wszystko. Nie starczy nam świec na wszystkie rytuały. Spokojnie, mamy mnóstwo świec na takie okazje. Chodźmy. Co się stanie, jeśli przyjdzie? Może odpowiedzieć na każde pytanie. Zapytajmy, jak ożywić dinozaury. Melko, po co ci dinozaury? Są fajne. Zapytajmy, co pojawiło się pierwsze, jajko czy kura. Myślisz, że krwawa Mary to wie? Dziewczyny, ona może odpowiedzieć tylko tak lub nie. No to zapytajmy w taki sposób, czy jajko pojawiło się pierwsze. Dobrze, zapal świecę. Zabraniam gasić świecę aż do zakończenia rytuału, jasne? Upewnię się, że nie zgaśnie. Nie chcę widzieć nic przerażającego. Narysuję drzwi. Czy to jest okno? To są drzwi, przez które krwawa Mary wejdzie do naszego świata. Nie rozumiem, po co nam papier.
Na jednej kartce krwawa Mary zrobi znak, to będzie odpowiedź na pytanie. Przyzwijmy już tą Mary długo jeszcze. Podaj rękę i zadaj pytanie. Czy to prawda, że jajko pojawiło się przed kurą? Teraz mówimy trzy razy krwawa Mary przyjdź. Krwawa Mary przyjdź.
Krwawa Mary, przyjdź! Krwawa Mary, przyjdź!
Krwawa Mary przyjdź. Krwawa Mary przyjdź.
Krwawa Mary, przyjdź!
Teraz szybko wybiegamy. Każdy, kto zobaczy krwawą Mary, oszaleje. No, słyszysz coś? Nie wydaje mi się. Słyszę, że coś tam szeleści. Ja nie słyszę. Słuchaj. Tak, wydaje mi się, że coś słyszę. Czy ona tam jest? Jeśli drzwi się otworzą, mamy przerąbane. Okej, wypędźmy ją stąd. No dobrze, musimy trzy razy powiedzieć krwawa Mary odejdź. Krwawa Mary odejdź.
Krwawa Mary, odejdź!
Krwawa Mary odejdź.
Krwawa Mary, odejdź!
Krwawa Mary odejdź.
Krwawa Mary, odejdź!
No, chyba jej nie ma. Nie boicie się wejść? Oczywiście, że się boimy, mogła nie wyjść. No to ja pójdę pierwsza. Jeśli wszystko będzie okej, to was zawołam. Jest pusto, dziewczyny, możecie wejść. O, więc to prawda, pojawiło się pierwsze. Miałam rację. Jesteś odważna, Diano, jako pierwsza tu weszłaś. A, znam już wszystkie zachowania duchów. No, jesteś fajna. Wróćmy do salonu. Nie zwlekajmy i przejdźmy do kolejnej weryfikacji mitu. Jakiego? Lalka voodoo. Czy magia voodoo nie jest niebezpieczna? Nie wierzysz w to wszystko. Nie, ale to nie jest miłe. Czyją lalkę zrobimy? A, okej, zróbmy moją lalkę. Wy jesteście strasznymi tchórzami. Nie boisz się o siebie? Nie zrobicie mi nic złego, prawda? Oczywiście nie, nie chcemy, żeby ci się coś stało. Do zrobienia lalki voodoo potrzebujemy dowolnej lalki. Czy to zadziała? Tak, daj ją tutaj. Co ty robisz? Wyrywa włosy na ceremonię. Teraz trzeba przymocować je do lalki. Jesteś gotowa? To nie takie proste. Zapal świeczkę. Dopiero ją zgasiłyśmy. Teraz musisz trzykrotnie przesunąć lalkę nad świecą zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Ty to zrób, Amelko. Czy muszę coś powiedzieć? Przywiąż włosy do lalki, teraz jesteś pod moją kontrolą. Przywiąż włosy do lalki, teraz jesteś pod moją kontrolą. Jesteś gotowa? Sprawdźmy to. No to sprawdźmy. To się nie dzieje naprawdę. Czy to działa?
Tak, lalka działa. Chciałabyś czegoś spróbować? O, Amelka postanowiła mnie zabić. O, przepraszam, nie pomyślałam o tym. Ta rzecz jest niebezpieczna. Tak, nie ruszajmy jej. A można odczarować lalkę? Tak, przesuń lalkę w kierunku przeciwnym do wskazówek. Potrzebujemy zaklęcia? Eee, anuluję zaklęcie i cię uwalniam? Żegnaj? Anuluję zaklęcie i uwalniam cię. Żegnaj. I co, udało się? Zrób coś z lalką. O, nie jest do mnie przywiązana. Zakończmy na tym nasze eksperymenty. Słuchajcie, dziewczyny, jeśli się uda, to proponuję wykonać rytuały spełniające życzenia. Zgoda, można mieć wiele rzeczy. Jeśli chodzi o mnie, to lepiej przyzywać potwory. Starczy nam potworów, spróbujmy rytuałów z życzeniami. A jeśli to niebezpieczne? Jeśli zrobimy to odpowiednio, nic się nie stanie. Chyba. Będzie dobrze, znam jeden fajny rytuał z lustrem. Kiedyś próbowałam czegoś z lustrem, nerwy mi nie wytrzymały. Wystarczy spojrzeć w lustro przez ogień. Co się stanie? Kiedy widzisz w lustrze inną osobę, możesz pomyśleć życzenie. Ale jak ja mam to zrobić? Spróbuj, a sama zobaczysz. Chyba go widziałam. O, Amelka się boi. Tak, to straszne, jakby ktoś patrzył na mnie z innego świata. Koszmara, chociaż powiedziałaś życzenie? Pewnie. Kitty, teraz ty. Tak, też chcę życzenie. Udało się? Nie, nie mogę, boję się. Ale z ciebie słabeusz. Może jestem słaba, ale jestem bezpieczna. Zróbmy coś innego, bezpieczniejszego. O ile łatwiejszego. No, nie ma być straszne. Ty się boisz? W lustrze pojawił się jakiś inny koleś. To może być jakieś nieziemskie stworzenie. Dobra, ja coś wymyślę. Przyzwijmy wróżkę życzeń. Jest miła? Tak, jeśli zostanie odpowiednio wezwana. Potrzebujemy cukru i szklanki wody. Wróżki lubią ciemne miejsca. Proszę, Amelio, to cukier. To nie cukier, tylko sól. Nie krzycz, nawaliłam, nic wielkiego. Wiesz, co by się stało, gdyby ceremonia się nie udała? Nie myślałam o tym. Dobrze, że spróbowałam, inaczej przyszłaby zła wróżka. Przyniosę cukier. A my napiszemy życzenia na kartce papieru. Kitty, ty też napisz życzenie na kartce. Jedno? Tak. Szkoda. Wkładamy notatki pod szklankę. I wsypuję łyżkę cukru.
I co teraz? Teraz trzy razy mówimy: wróżko, przyjdź i spełnij moje życzenie. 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 Teraz musimy wyjść i pozwolić wróżce przeczytać wiadomości. Czego sobie życzyłyście? Ja pizzę. Ja chciałam, żeby książę przyjechał do mnie czarnym Ferrari. <laughs> Dziewczyny, dałyście się nabrać jak dzieci. Co? Przez cały czas nabijałam się z was. Nie ma duchów, wróżek i tego typu rzeczy. No to jak to? Byłaś tak przestraszona, że łatwo cię przekonać do czegokolwiek. Zostawiłaś ślady krwawej Mary? Przesunęłaś wskaźnik na tablicy. No jasne, dziewczyny. Nie dałam się nabrać, od razu wiedziałam, że to farsa. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny, jak wzywałaś krwawą Mary. Ludzie, czy te wróżby naprawdę działają? Polubcie nasz kanał i subskrybujcie. To nie jest trudne, doceniamy to.
Dziewczyny, przyniosłem wam pizzę, jest w samochodzie, była akcja i wziąłem ją z różnymi dodatkami.
Przecież nie miałeś kupować pizzy.
No tak, po prostu ktoś w magiczny sposób zaprowadził mnie do pizzerii.
To tylko zbieg okoliczności.
A tak przy okazji, Kitty, jakiś facet cię tam wołał. Przyjechał czarnym Ferrari.
Co?